Co przed chwilą powiedziała pani profesor. Motywacja. Jak to zrobić?
Proszę Państwa, dzień dobry. Ja jestem niezwykle zaskoczony, ale i zaszczycony, bo jedyny psycholog wśród takiej grupy ekspertów, ale może dlatego warto przypomnieć, że przez 40 lat pracowałem w rehabilitacji kardiologicznej i na swoim koncie mam ponad 25 tysięcy pacjentów po zawale serca. To jest dość liczna grupa, z którymi współdziałałem bardzo istotnie w tym, co nazywa się postępowaniem rehabilitacyjnym. A od dwudziestu kilku lat również staram się uczyć studentów, kierując katedrą psychologii zdrowia. No, nie ma zdrowia bez ruchu, to oczywista sprawa. Ponieważ urodziłem się i wychowałem pod Zakopanem, to jestem jakby skłonny do tego, aby ruch mieć w każdym genie i w każdej komórce swojego życia. Do szkoły chodziłem piechotą. Z meczów Nowego Targu, Podhala Nowy Targ do pod Zakopane wracałem 11 kilometrów piechotą w nocy, po zaspach i to było bardzo dobre czynności, exercise testing lepszy niż cokolwiek innego. Ale pomijamy to, to tylko moja legitymacja, dlaczego zajmujemy się tutaj ruchem i dlaczego ja tu jestem dzisiaj powołany do tego, aby tu uczestniczyć w tym dostojnym gronie. Proszę Państwa, oczywiście trzeba mieć wiedzę, trzeba wiedzieć, to pierwsze. Trzeba mieć motywację, czyli chęć do robienia czegoś. I to też da się osiągnąć. Co jest najtrudniejsze, o czym nikt tu nie powiedział i ja chcę to powiedzieć. Systematyczność. Nie ma sukcesu bez systematyczności. Moi pacjenci po 3 latach rehabilitacji kontrolowanej wracali do normalnego, poprzedniego stylu życia i oczywiście fajka była z powrotem w robocie, jedzonko, które lubili, wracali do niego również, mimo iż myśmy, powiem szczerze, zainwestowali w nich energię, moc, pracę swoją, umiejętności, wszystko co mieliśmy, żeby oni zmienili styl życia. Dlaczego? Bo czynniki środowiskowe, naporowe są bardzo silne. I nasza argumentacja, nawet gdybyśmy wszyscy argumentowali, że należy tak robić, okaże się może mniej wartościowa niż te naporowe czynniki, więc trzeba jakby przekaz społeczny w tym względzie musi być bardzo wyrazisty. Pytam moich studentów na każdym wykładzie, kto rano z Państwa ćwiczył, zanim przyjechał na wykład? Mam 50-80 osób na wykłady. Wykład Psychologia zdrowia. Podnosi się jedna ręka lub dwie, w tym moja, bo ja zaczynam dzień od ćwiczeń. Proszę Państwa, kiedy pytam, kto przyjechał na wykład bez śniadania, podnosi się raz rąk, co jest absolutnie przeciwne temu, co jest warunkiem utrzymania dobrego zdrowia. Zatem Gdzie tego uczyć? Uczyć tego trzeba w szkole podstawowej, a nawet w przedszkolu. Obrazem. Ja mam dwie wnuczki. Trzecia ma 5 miesięcy, skończyła wczoraj, więc ona jeszcze nie ćwiczy poza naturalną formą, ale te dwie. Proszę Państwa, kiedy moja młodsza wnuczka miała 2,5 roku, to w Małym Cichym, nie wiem, czy Państwo ktoś zna taki stok, w Małym Cichym 1200 metrów długości, to małe dziecko zjeżdżało ze mną 8 razy. Oczywiście dziadek na szelkach ją prowadził, a teraz to dziecko ma 6,5 roku, jest w pierwszej klasie, ćwiczy na trampolinie rewelacyjnie, pływa, jeździ na rowerze od 4. roku bez żadnych dodatkowych kółek, jeździ na wrotkach, jeździ na łyżwach, uprawia taniec, chodzi na sekcję tańca ludowego, jest absolutnie aktywna. I mówi: dziadku, wiesz co, w szkole uczę się znakomicie, ponieważ ja jestem zawsze, mówi, ja jestem zawsze gotowa do nauki. A dzieci siedzą i mówią, że nie są niewyspane, że są zmęczone. Ja nie czuję żadnego zmęczenia. Państwa, tego trzeba uczyć od najmłodszych lat. I chcę powiedzieć tak, że ja czasami chodziłem do szkoły, ale generalnie chodziłem na narty, na łyżwy, a w szkole miałem nawet 90 nieobecnych dni w ciągu roku. I wydawało się, że to się skończy tragedią, ale skończyło się, jak Państwo widzicie, nie najgorzej. W związku z tym, a zdrowie to jest to, co gwarantuje nam zdobywanie sukcesów życiowych. Ja mam 77 lat dopiero. To nie jest wiek wielki. Brawo, pani mówi, no dziękuję bardzo, ale taka jest prawda. Pracuję na pełnym etacie, nawet nie mogę się opędzić od tej ilości pracy. Ale dlaczego? Bo mam geny, moje geny poddane zostały najlepszej obróbce ćwiczeniowej od najmłodszych lat. Zatem jeżeli Państwo osiągniecie taki sukces, że ludzie w naturalny sposób będą chcieli spostrzegać ruch, tak jak ja go widzę, jako wartościowy, to spełnimy to, co powiedział znakomity lekarz Stefana Botorałka. Wszyscy go powinniście Państwo znać. Kto to był? Józef Joteyko. Niedaleko tu jest jego ulica. Pracowaliśmy na tej, pracowałem tam z 10 lat w Instytucie Kardiologii Akademii Medycznej dawnej. Józef Joteyko napisał dziełko, kiedy to było, proszę Państwa, w którym powiedział tak: ruchem można zastąpić każde lekarstwo, ale żadnym lekarstwem ruchu zastąpić się nie da. I to powinniśmy wszyscy bardzo dokładnie sobie zapamiętać. Jeżeli tacy mądrzy ludzie żyli kiedyś, a przed nim jeszcze wcześniej inni tacy, jak na przykład znakomity ojciec medycyny, którym się powołujemy, Hipokrates, prawda, który napisał wspaniałe dzieła, którymi się świat zachwyca do tej pory.
A u nas, proszę Państwa, cóż, kiedy rozpoczynałem pracę w Instytucie Kardiologii Akademii Medycznej, to sakramentalnym sposobem leczenia był bezruch. Po zawale serca nie można było uchem ruszyć przez 6 tygodni, bo to groziło powikłaniami. Wszyscy mieli przekonanie, że to jest nieszczęście. Myśmy byli tymi, którzy wprowadzali ruch, aktywność fizyczną jako formę podstawową leczenia. I okazało się, że już w 1968 roku Światowa Organizacja Zdrowia u nas zorganizowała w Warszawie grupę roboczą poświęconą rehabilitacji kardiologicznej kompleksowej, to znaczy takiej, w której wszystkie elementy aktywności ruchowej, diety, psychoterapii, wszystkie były ze sobą powiązane. Ja życzę Państwu sukcesu. Powiem tak, nie widzę możliwości życia bez ruchu. Dziękuję bardzo.